Już prawie 3 miliardy złotych trafiły do przedsiębiorców z województwa śląskiego w ramach tarczy antykryzysowej. Wsparcie to okazało się niezwykle pomocne dla zabrzańskiej firmy Indrax.
Czuję dumę, że mamy właśnie takie firmy, które w trudnych momentach się nie poddają, a szukają właśnie wsparcia i pomocy. Cieszę się ogromnie, że tak jak właściciele powiedzieli, ta pierwsza pomoc przyszła z miasta. To zwolnienie z czynszu okazało się być taką jaskółką, takim zielonym światłem, że po tych krokach przyszły następne kroki i oczywiście fakt, że panowie mogli skorzystać z tarczy antykryzysowej, no to dla firmy na pewno jest bardzo ważne.
Myślę, że dla wszystkich przedsiębiorców, mikro, małych i średnich, w ramach tarczy antykryzysowej uruchomiliśmy szereg instrumentów, których celem w pierwszej kolejności jest ochrona miejsc pracy. Bardzo się cieszę, że właśnie tu w Zabrzu, tu w mieście, z którego pochodzę, można powiedzieć, że te instrumenty zadziałały. Tu w tej firmie udało się ochronić wszystkie miejsca pracy. Nikt nie stracił tak naprawdę zatrudnienia. Zadziałały te dofinansowania, które są realizowane przez Powiatowy Urząd Pracy. Firma otrzymała wsparcie finansowe zarówno ze środków tarczy antykryzysowej Funduszu Pracy, Urzędu Pracy, jak i również skorzystała z wsparcia z Polskiego Funduszu Rozwoju, tego wsparcia płynnościowego.
Makabrycznie trudno. W okolicach marca byliśmy załamani, czyli w okolicach połowy marca, czyli wtedy, kiedy faktycznie ta pandemia nastąpiła. Specyfika naszej działalności polega na tym, że praktycznie szyjemy marki odzieżowe. Mamy taką naszą markę, która się nazywa Niren, to jest damska marka. I kolekcja letnia szyta jest od października poprzedniego roku, a tak de facto sprzedaż, ponieważ sprzedajemy to hurtowo do innych sklepów, następuje w okolicach marca, kwietnia, maja. No i naprodukowaliśmy tego bardzo dużo, natomiast sprzedaży już niestety nie było. Te sklepy, które tam były na kontraktacjach, czy zakontraktowały towar, bardzo niechętnie, a w zasadzie w ogóle nie odbierały, a najchętniej to by ten towar oddawały, w związku z czym byliśmy ugotowani. I tak prawdę powiedziawszy, to te dotacje, o których tu mówimy, bardzo nam pomogły, no bo pozwoliły przetrwać ten trudny okres i pozwoliły jakby dofinansować produkcję tych rzeczy medycznych. Bo to są bardzo tanie rzeczy. To w zasadzie produkujemy po to, żeby przetrwać i żeby było na te wypłaty i na jako takie koszty.
Tarcza antykryzysowa nie tylko ochroniła miejsca pracy, ale również sprawiła, że być może już wkrótce w firmie zostaną zatrudnieni nowi pracownicy.